Witam serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie na temat L-dopy, czyli takiego produktu. To jest H I. Dopa Mucuna. Dopa Mucuna Pruriens. Jest mnóstwo badań na ten temat, na temat działania tego suplementu. Głównie wykorzystywane jest do, do walki z Parkinsonem, czyli nawet pokazują to badania, że mm, odstawiane są leki przeciwparkinsonowe, gdy stosuje się ten preparat. Co jeszcze może dać nam L-dopa? Ona jest popularna z tego tytułu, że poprawia jak gdyby wzrost dopaminy i to wielokrotnie, za co z czym wiąże się również poprawa nastroju. Przede wszystkim powinien działać antydepresyjnie i tutaj takie działanie jest. Rzeczywiście u osób, które cierpią na depresję, obserwowano znaczącą poprawę. Natomiast sama L-dopa jeszcze jest używana zarówno w kontekście podnoszenia testosteronu, tutaj jest, są badania na pewno na myszach, na szczurach, gdzie podawanie L-dopy, dopy mukany powodowało znaczący wzrost testosteronu. U ludzi też ten mechanizm działa, że L-dopa powinna podnosić testosteron. Tutaj zaleca się dawkę dwie kapsułki do, do trzech razy na, na dobę, czyli około to jest sześćset, sześćset miligramów, czyli taką dawkę trzeba brać, żeby odczuć rzeczywiście działanie. Tutaj mowa jest o wzroście testosteronu całkowitego. Jeśli chodzi o testosteron, jeśli chodzi o płodność, to tak samo tutaj poprzez działanie takie antyoksydacyjne, poprzez zwalczanie wolnych rodników, również zwiększa ilość, jakość nasienia, poprawia morfologię plemników. Także jest wykorzystywany właśnie do leczenia również bezpłodności. Także wiele, wiele dobra się wiąże z tym suplementem. Natomiast no, jest też popularny bardzo przy terapiach zastępczych dodawania sobie tego preparatu w momencie, kiedy ten nastrój, mimo wszystko, mimo wyregulowania hormonów, estrogenów, nadal dostrzegamy tutaj, tutaj jakiś problem, tak? Stawiam go w górnej półce z alfą G P C i huperycyną A.
Przez osoby, które stosują właśnie tak wysoko go stawiają, natomiast ja testowałem ten suplement i jak widać przy niektórych mutacjach genetycznych może on rzeczywiście dokładnie nie działać w ten sposób. Ja testowałem go teraz na terapii zastępczej, biorąc testosteron prolongatum jeden, jedną ampułkę raz na siedem dni, bez stosowania H C G i muszę powiedzieć, że środek ten znacząco pogarsza mi nastrój. Po około półtora tygodnia stosowania widzę znaczące pogorszenie się nastroju. Być może jestem jedn, jednym, jedną z osób, które działa, na którą działa w ten sposób, w związku z tym, że no, nie przewidzimy do końca, jak dany środek na nas zadziała. Widocznie mam jakieś mutacje genetyczne, które nie pozwalają temu mechanizmowi zadziałać w ten sposób, podając tą L-dopę. Natomiast stosując już N A L T, czyli też coś, co wzmac-, podnosi dopaminę, ale za to na krótki czas, miałem poprawę nastroju, więc tutaj ewidentnie ten środek gdzieś na moją genetykę nie pasuje. Środek ten bardzo sobie chwalą osoby przy terapiach zastępczych, także w ogóle mm, jest bardzo chwalony, natomiast dla mnie e, po prostu ten środek, no muszę go skreślić. E, Nie nadaje się. Stosowałem nawet zaczynając od najmniejszej ilości jedną kapsułkę, zwiększając do dwóch, e, drastycznie, drastyczny spadek nastroju. Także tu coś na neuroprzekaźniki mi nie tak działa, więc nie ma mowy, żebym go w ogóle brał. Natomiast Alfa G P C, huperycyna A to są akurat dla mnie najlepsze suplementy, jeśli chodzi o poprawę nastroju i zarówno biorąc je bez testosteronu, czyli bez terapii zastępczej, jak i na terapii zastępczej, więc te, tą L-dopę ja po prostu skreślam. Natomiast jest całe mnóstwo osób, cała rzesza, którym to służy. Dlatego mówię, że i badania to naukowe pokazują, że ten preparat jest naprawdę bardzo dobry. Natomiast dla mnie znowu po prostu to nie siedzi. Mam tego dużo, więc no nie będę już tego odpalał. No ze względu na to, że nie chcę sobie psuć nastroju. Na mnie działają inne rzeczy, witamina D trzy plus K dwa, witamina C w dużych dawkach, e, huperycyna A, alfa G P C i całe mnóstwo innych, innych składników, innych ziół, innych, e, innych witamin. Natomiast no niestety ta L-dopa po prostu mi nie siedzi, z czego jestem po prostu, czym jestem zawiedziony, ale oczywiście testuję dla Was ten produkt i wiele innych, dlatego żebyście znali też opinie innych osób, które też y, siedzą w tym temacie. Także pozdrawiam serdecznie. Jeśli materiał jest spoko, zostaw łapkę w górę. Pozdrawiam Ciebie i do następnego razu.
Tylko ja.